Istnieją dwa główne style tworzenia odwołań bibliograficznych. Oczywiście nie ma całkowitej zgody, czy są dwa, czy 200. Ja staram się dla Was upraszczać nawet złożone zagadnienia. Dlatego moja klasyfikacja może odbiegać od znanych Wam podziałów. Gwarantuję jednak, że będzie najbardziej praktyczna w użyciu. Akademia Belfra. Ucz się efektywnie. Najistotniejszą sprawą jest zrozumienie dwóch głównych konwencji. Widzicie teraz stronę z przypisami, którą nazwiemy oksfordzkimi. Na końcu zdania pojawia się liczba, odsyła ona do przypisu dolnego pod tym samym numerem. W ten sposób autor informuje nas, skąd czerpał wiedzę, która posłużyła mu do napisania jakiegoś wątku. Bibliografia jest ważną częścią tego systemu, ale nie jest niezbędna, ponieważ w przypisie są zawarte wszystkie istotne informacje. Teraz możecie zobaczyć stronę z przypisami harwardzkimi. Odwołanie bibliograficzne jest tu podane w nawiasie. Takie odwołania są nierozłącznie związane z bibliografią, ponieważ sama zawartość nawiasu nie oferuje nam żadnej istotnej informacji oprócz nazwiska autora. Gdy zobaczymy w tekście taki przypis, trzeba odnaleźć bibliografię. W bibliografii odszukać podanego w nawiasie autora oraz rok wydania publikacji. Pozwoli to poznać jej tytuł oraz inne dane bibliograficzne. Mówiłem raz o dwóch stylach, raz o 200. Tak naprawdę jest ich kilka lub kilkanaście tysięcy. Wiele czasopism wymaga od autorów całkowicie odrębnego sposobu cytowania. Przewodniki znajdują się w instrukcjach wydawniczych. Wiele uczelni na świecie wypracowało też swoje własne style cytowania. Zajrzyjmy teraz do przewodnika po jednym z najpopularniejszych stylów. Wyjaśnia on krok po kroku, jak tworzyć odwołania bibliograficzne do różnych materiałów. Oczywiście są też instrukcje tworzenia bibliografii. Warto zapytać dokładnie promotora, jakimi wskazaniami dotyczącymi aparatu krytycznego powinniście się kierować przy tworzeniu waszej pracy. Dobrą praktyką jest to, że student otrzymuje wyraźny zestaw instrukcji wraz z przykładami. Jeśli nie otrzymacie takiego zestawu, po prostu wybierzcie któryś z dostępnych i popularnych standardów i bądźcie konsekwentni w jego stosowaniu. Mam nadzieję, że film był ok. Jeśli tak, poproszę o łapkę w górę. Nie wahajcie się komentować, nawet jeśli macie jakieś krytyczne uwagi. Zajrzyjcie też na studia.pl. Polecajcie i subskrybujcie mój kanał, jeśli uważacie, że jest pożyteczny.